Cześć, w tym filmie zobaczycie prezentację robota sprzątającego marki ILife model L100. Zapraszam do oglądania. ILife L100 to model robota oferujący liczne innowacyjne funkcje, które dotychczas pojawiały się tylko u droższych konkurentów. Robota zamówicie obecnie w sklepie Life na AliExpress. Link w opisie pod filmem. W zestawie otrzymujemy oprócz robota podstawkę, ładowarkę, zasilacz, dodatkowy zbiornik na kurz, dodatkową szczotkę gumową, 4 szczotki boczne, pilota z bateriami, szczotkę do czyszczenia, dodatkowego mopa, instrukcję oraz gwarancję. Stację ładowania z podłączonym zasilaczem umieszczamy na podstawce plastikowej, która ułatwia wjazd robota w celu ładowania. Producent oferuje dwuletnią gwarancję, a robot wysyłany jest z polskiego magazynu. Instrukcja jest w paru językach, jest też po polsku. U góry znajduje się wskaźnik Wi-Fi, przycisk czyszczenia pauzy oraz czujnik radarowy wraz z czujnikami nacisku. Z boku znajduje się mechaniczny wyłącznik odcinający zasilanie oraz gniazdo ładowania. Można tu podłączyć ładowanie z pominięciem stacji ładującej. L100 oferuje siłę ssania w wysokości 2000 Pa. Pojemność baterii to 3200 mAh. Pełne naładowanie wystarcza na pracę robota przez 90 minut. Robot ma dwa wymienne zbiorniki, jeden na wodę do mopowania, a drugi na kurz. Dwa niezależnie pracujące koła boczne pozwalają na pokonanie przeszkód o wysokości do 1,5 cm. Trzy czujniki krawędzi chronią przed upadkiem ze schodów. Obrotowe koło przednie, styki ładujące, W wyposażeniu są 4 szczotki boczne, dwie podstawowe i dwie zapasowe. Montujemy je zgodnie z kolorami. Główna szczotka z włosiem oraz dodatkowa szczotka gumowa. Gumowa szczotka podobno lepiej radzi sobie z sierścią zwierząt. W pojemniku na wodę, który jest jednocześnie uchwytem na mopa, znajduje się element wibracyjny, który zwiększa skuteczność mopowania. Pojemnik na kurz o pojemności 450 ml i zaawansowanej konstrukcji wyposażony w wysokowydajny filtr wychwytujący mikrocząsteczki z powietrza. Łatwo dostępna, wymienna bateria litowo-jonowa o pojemności 3200 mAh. Aby w pełni wykorzystać możliwości robota, powinniśmy posiadać w mieszkaniu, gdzie będzie on pracował, sieć Wi-Fi, a także pobrać i zainstalować aplikację ILife. Po pobraniu należy się w niej zarejestrować, a później dodać robota do aplikacji.
Pairing finished.
Gdy w domu nie ma sieci Wi-Fi, to możemy użyć pilota. Pilota też możemy używać zamiennie z aplikacją.
W pilocie możemy także zaprogramować czyszczenie, a także wybrać sposób czyszczenia, trasy i tym podobne. W pilocie nie będziemy mogli ustawić niektórych funkcji, jak na przykład wstawianie wirtualnych ścian, stref zakazanych, stref, w których znajdują się dywany. Nie będziemy widzieli planu pomieszczeń. Pierwszy przejazd robota ILife L100 w nowym mieszkaniu jest czysto rozpoznawczy. Podczas tego przejazdu nie sprząta, lecz tylko rysuje ściany pomieszczeń i ewentualnie dzieli je. Po utworzeniu mapy wraca do stacji ładującej. Dopiero teraz rozpoczyna właściwe sprzątanie.
Automatyczne sprzątanie wkrótce się rozpocznie.
Robot ten posiada opcję wykrywania dywanów i zwiększenie siły ssania po wjechaniu na nie, ale tylko wtedy, gdy zaznaczymy w aplikacji, gdzie taki dywan się znajduje. Generalnie porusza się w kształt litery S. Czasem jednak można zauważyć, że się wraca, kręci i znowu obiera trasę w kształcie litery S. Po sprzątnięciu jednego pomieszczenia przechodzi do drugiego, które sobie sam wyznaczył. My oczywiście możemy to wszystko później w aplikacji zmienić.
ILife L100 zgłasza komunikatem, że skończył czyszczenie i wraca do bazy w celu ładowania.
Sprzątanie zakończone. Robot powróci wkrótce do stacji ładującej.
W 7 minut wyczyścił prawie 7 metrów kwadratowych powierzchni. Tak wygląda proces tworzenia map w nowych pomieszczeniach oraz cały proces czyszczenia. Robot wraca do bazy.
Ładowanie wkrótce się rozpocznie.
Po zawartości pojemnika możemy stwierdzić, że robot dobrze sprząta. Przeszkody w postaci dywanów i progów pokonuje z łatwością. Na głównej stronie aplikacji mamy przyciski Naładuj, Start, Zdalne sterowanie, Zakazane strefy, Wybrane pomieszczenia, Strefa czyszczenia, Zarządzanie mapami, Znajdź robota. Po wybraniu kafelka Zakazane strefy możemy utworzyć wirtualną ścianę, przez którą robot nie przejedzie. Możemy zaznaczyć strefy z dywanem. Przy przejeździe przez taką strefę robot będzie zwiększał moc, a także wyznaczyć przestrzeń wykluczoną ze sprzątania. Można wybrać pomieszczenie, które ma być posprzątane. Można skierować robota do wyznaczonej na mapie strefy czyszczenia. W aplikacji robot może utworzyć trzy różne mapy. Po wejściu w ustawienia uzyskujemy szereg dodatkowych opcji.
Możemy zmienić nazwę robota na własną, tworzyć harmonogramy. Do każdego pomieszczenia możemy utworzyć odrębny harmonogram. Zobaczymy historię czyszczenia. Sprawdzimy zużycie części zamiennych, szczotek i filtrów. Możemy płynnie w czasie pracy robota zmieniać siłę ssania od 1 do 100, a także szybkość obracania szczotek bocznych. Ustawimy objętość wody zużywanej do mopowania delikatnie, standard i mocno. Ustawimy dźwięki, w tym język. Mamy opcję Znajdź robota, aktualizację oprogramowania, informacje o sieci Wi-Fi, a także przywracanie ustawień fabrycznych. Po wybraniu edycji mapy w zakładce Zarządzanie mapami możemy pomieszczenia, które utworzył robot, dowolnie zmieniać. Możemy je łączyć, dzielić, a także nadać im swoje nazwy. Po napełnieniu wodą pojemnika z zamontowanym mopem możemy przystąpić do mopowania. Wyjmujemy pojemnik na kurz i montujemy ten z mopem. Robot oferuje mopowanie tylko w kształcie litery S. Podsumowując, jest to dobry robot za niewielkie pieniądze. Wyposażony jest w nawigację laserową, czujniki podczerwieni, posiada zaawansowaną technologię wykrywania kolizji i upadku. Odkurza i mopuje, a także posiada funkcję zapamiętywania do 3 map. Warto rozważyć jego zakup. Dziękuję za uwagę.